Mallory Weiss tear.
Pęknięcie Mallory'ego Weiss.
Vomiting at the tunnel lining.
Pewnie po wymiotach.
You know that close to one percent of the population identifies as asexual?
Blisko jeden procent populacji to osoby aseksualne.
I really gotta get you laid.
Trzeba ci znaleźć kogoś na seks.
I have to plow that furrow myself.
Choćbym sam się miał poświęcić.
I have a patient who's asexual.
Mam aseksualną pacjentkę.
Giant pool of algae?
Leczysz wielki zbiornik alg?
Valid sexual orientation, according to this article at least.
Według tego artykułu to jedna z orientacji seksualnych. Też to czytałem.
Yeah, I think I read that too.
W tygodniku masz kary?
Fugliness Weekly?
She's perfectly fine looking.
Wygląda dobrze.
Happily married for ten years.
Od dekady szczęśliwie zamężna.
Guy who loves penis enough for both.
Z facetem, który kocha członki za ich dwoje.
He's asexual too.
Też jest aseksualny.
Ran a complete physical on her. Nothing wrong except for a common bladder infection.
Jej nie dolega nic poza zakażeniem pęcherza.
Hundred bucks says I can find a medical reason why she doesn't want to have sex.
Stawiam stówę, że znajdę medyczny powód jej niechęci do seksu.
You're out of your mind if you think I'm letting you anywhere near my patient.
Chyba ci się odbiło, jeśli myślisz, że cię do niej dopuszczę.
Fine, I won't go near her. Just give me her file and any blood samples you have left over.
Wystarczą mi jej akta i próbki krwi.
No contact whatsoever.
Zero kontaktu.
You talk to her, the bed is void.
Jeśli się do niej odezwiesz, zakład będzie nieważny.
Plays to my strengths anyway.
Dla mnie to nawet lepiej.